Wtorek, szósty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich opowiada nam o tym, jak Paweł i Sylas znaleźli się w więzieniu. Otóż tłum Filipian zwrócił się przeciwko nim, pretorzy kazali zedrzeć z nich szaty i sieć, siec ich rózgami i po wymierzeniu wielu razów wtrącili ich do więzienia. Można by powiedzieć, za co? Za to, że głosimy Chrystusa? Za to, żeśmy uzdrawiali? Za to, że jesteśmy dobrzy? Tłum bardzo często jest nielogiczny. Sędziowie bardzo często nie są sprawiedliwi. Karzą tylko dlatego, że ktoś krzyczy, żeby go ukarać. I bardzo ciekawe, że, że Paweł nie traci wiary, że Sylas nie traci wiary, ale co robią? O północy Paweł i Sylas modlili się, śpiewając hymny Bogu. Modlili się, śpiewając hymny Bogu. Niesamowita jest ta postawa Pawła i Sylasa, którzy nie mają pretensji do Pana Boga o to, że nie, niesprawiedliwie cierpią. Nie mają pretensji, wydaje się, nawet do ludzi za to, że ich traktują tak, jak traktują. Oni doskonale wiedzą, że to cierpienie, które doświadczają, może być pomostem do czegoś większego. I zdarza się cud tamtej nocy. Anioł Pański otwiera bramy więzienia, a strażnik więzienny nawraca się, bo widzi, że, że ludzie jakoś tak podchodzą do cierpienia, jakoś tak podchodzą do niesprawiedliwości, że to po prostu wzbudza w innych zachwyt. Chciałbym mieć taką wolność wobec cierpienia, chciałbym mieć taką wolność wobec niesprawiedliwości, chciałbym mieć taką, takie zaufanie do Pana Boga pomimo wszystkiego. W ten sposób nawracamy ludzi, w ten sposób dajemy świadectwo, nie, nie przez nasze, nasze po prostu kłócenie się, czy, czy dochodzenie, można powiedzieć, sprawiedliwości do końca. Przez miłość, przez przebaczenie, przez zaufanie. W ten sposób pokazujemy, że, że jest ktoś w nas, kto, kto w nas żyje i działa wbrew ludzkiemu myśleniu, ale, ale zgodnie z myśleniem Bożym. Dlatego tak bardzo ważne jest w trudnościach, żeby był Pan Bóg. Dlatego tak ważne w życiu jest, żeby był Pan Bóg. Stąd psalmista w ostatnim zdaniu w psalmie mówi: Panie, nie porzucaj dzieła rąk swoich. Nie porzucaj nas. Jeżeli Ty nas, Panie Boże, porzucisz, to naprawdę koniec z nami. Bardzo często chcemy być synami marnotrawnymi. Bardzo często wydaje się nam, że jak odrzucimy Pana Boga, to nam będzie łatwiej. Nie, psalmista już doszedł do tego, że nigdy nie jest tak źle, kiedy Bóg jest daleko od nas. Nigdy nie jest tak źle. Odrzucić Pana Boga to jest odrzucić to, co jest najważniejsze w życiu, to, co jest istotą życia, to, co jest fundamentem życia. Nie chcę, żeby Pan Bóg mnie opuścił i, i wiem, jaka to jest trudność, kiedy doświadczam, że Go nie ma. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Kiedy doświadczam ciemności, jak, jak Matka Teresa z Kalkuty, kiedy doświadczam opuszczenia, jak Jeremiasz czy jak Hiob, jakie to jest ciężkie.
Ciekawe jest to, że, że psalmista nie boi się Boga, nie boi się, że jak Ty mnie weźmiesz w moje ręce, jak mnie złapiesz w swoje ręce, to mi stanie się krzywda. Bo nawet jeśli Ty mnie ukarzesz, nawet jeżeli doświadczę cierpienia, to ja wiem, Panie Boże, że jeśli ja jestem w Twoich rękach, to wiem, że to wszystko będzie dla mojego dobra. A jeżeli Ty mnie odrzucisz ze swoich rąk, jeżeli ja nie będę przy Tobie, to, to kto mi pomoże? To kto mi pomoże? Nie porzucaj dzieła rąk swoich. Najgorszą rzeczą, jaka może nas spotkać w życiu, to to, gdyby nas Bóg porzucił. Najgorszą rzeczą, przecież piekłem nazywamy nic innego, tylko wieczne porzucenie Boga. Ewangelia Jana w szesnastym rozdziale mówi o zapowiedzi Chrystusa. Chrystus zapowiada Ducha Parakleta, który przyjdzie. I bardzo ciekawe jest to, że Jezus, chociaż mówi o Duchu Świętym, chociaż mówi o Duchu miłości, chociaż mówi o Duchu pokoju, to jednak używając słowa paraklet, przywołany, advocatus, ten, który jest adwokatem, który jest obrońcą na sądzie, mówi, on, gdy przyjdzie, to znaczy Duch, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Ktoś by powiedział, no przecież to jest dziwne. Nie, to jest kontekst sądowy. Jesteśmy, jeśli jesteśmy na, na sali sądowej, jeśli są oskarżenia, ktoś ma rację, ktoś nie ma racji, to, to trzeba wiedzieć, gdzie jest grzech, a gdzie nie ma grzechu. Trzeba wiedzieć, gdzie jest zło, a gdzie jest dobro. Dlaczego? Żeby wróciła sprawiedliwość. A sprawiedliwość to jest nic innego, tylko harmonia pierwotna. Tak jak można powiedzieć, w muzyce jest harmonia, to jest sprawiedliwość. I z powodu grzechu, zła powodujemy dysharmonię, spowodujemy fałsze, powodujemy takie dźwięki, które sprawiają, że nie da się tego słuchać. Stąd trzeba na końcu przekonać świat też o sądzie. Jeżeli jest grzech, musimy wrócić do harmonii. A żeby wrócić do harmonii, musi być sąd. Musimy po prostu osądzić tych, którzy zgrzeszyli i osądzić po prostu, przywrócić siłę tym, którzy zostali skrzywdzeni. Nie da się, nie da się na świecie szczęścia osiągnąć przez to, że zmienimy definicję grzechu. Nie da się osiągnąć przez to, że mówimy, że, że nie ma grzechów. Nie da się osiągnąć przez to, że powiemy, że wszyscy ludzie są dobrzy. Nie da się osiągnąć przez to, że powiemy, że cokolwiek w życiu będziesz robił, to i tak będziesz w niebie. Nie da się. Naprawdę na świecie jest tyle zła, jest tyle niesprawiedliwości, jest tyle grzechu, jest tyle cierpienia, żeby to byłoby bardzo nieludzkie, zwłaszcza wobec osób, które cierpią, byłoby bardzo nieludzkie powiedzenia, a zostawmy to, niech będzie jak było. Nie. Duch Święty, kiedy przyjdzie, On nam pokaże, gdzie jest grzech. On nam pokaże po prostu, że trzeba to osądzić, bo tak naprawdę dopóki nie wrócimy do sprawiedliwości, rozumianej jako harmonia, jako przywrócenie tego pierwotnego porządku, dopóty będzie ktoś na tym świecie cierpiał. A Duchowi Świętemu zależy na tym przede wszystkim, żeby człowiek nie cierpiał. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.